W piękny, słoneczny dzień w Lututowie spotykają się dwie sąsiadki, Hela i Ziuta.
No witajcie, sąsiadko, dawno cię nie widzieliśmy.
No witam, witam, no. No witaj.
Słuchaj, no Ziutka, ja to przyjechałam prosto z Pichelskiego Banku.
Oj, tak.
Słyszałam, że bank w Łęczycy złączył się z Lututowskim, a prawda to?
A prawda, prawda, prawda.
Widzisz.
Jak się banki łączą, to rozwijają swój kapitał, no i są bezpieczne.
Ziutka, a powiedz ty mi, czy jak ja bym se włożyła w Łęczycy, to mogę se wyjąć w Lututowie? Czy mnie to aby nie zaszkodzi?
Tak. No co ty, Hela, wiesz, powiem ci tak w sekrecie. Mój stary, to on tak wyczytał w tym, wiesz, w tym internacie, że jak się banki łączą, to zwiększają swój kapitał, są bezpieczniejsze, y, ma, mają ponoć jakieś wyższe te procenty, no i promocje na kredyty, na lokaty.
No. Co ty gadasz? No co ty gadasz?
Sama prawda.
Ha.
I ty wiesz, mój stary przyszedł do banku, do banku dowiedzieć się, jak to z tymi jest tymi lokatami.
I co? I co?
I co? Tami. I przywitały go bardzo miłe panie i powiedziały, jak sobie włoży, wiesz, na sześć miesięcy i nie wyciągnie, to mu urośnie. Wiesz, jaki on był zadowolony?
I co? I co? Mów, urosło mu, urosło.
No ja też, no pewnie, jak się zwiększyło. Wiesz, no a teraz się nie boję wcale, że mi ktoś okradnie, albo naciągnie na wnuczka, na policjanta.
No wiesz co, Ziutka, to chodź ze mną do banku.
No,
Ja se też włożę, a co mi tam?
a pewnie, no to idziemy. Postaw rower i idziemy.
Idziemy. No to chodź, Ziutuś. Idziemy.
Z tego morał taki, że wkładaj do banku spółdzielczego, bo wszystko, co włożysz, jest bezpieczne i jeszcze rośnie.